Dzień dobry! Idę właśnie wykonać test na Dawida 19, bo jutro wyjeżdżam. Wyjeżdżam jutro z Polski. No i zobaczcie, jaka brzydka pogoda mnie żegna. Ostatni dzień wolności. Masakra. Strasznie mi się jechać nie chce. No ale trzeba. Bo trzeba zarobić pieniądze, żeby jechać w kolejną podróż i żebym mógł już na stałe wrócić do Polski. Mam pewne konkretne plany. Zobaczymy, co ten rok przyniesie i co dam radę zrobić. W każdym razie dzisiejszy odcinek będzie taki trochę przegadany z podróży, ale i tak zapraszam. Dobra, już zrobiłem test. W międzyczasie poszedłem sobie zrobić zakupy i idę odebrać wynik. Trzymajcie kciuki. Ej, ej, o! Tutaj, tak?
Nie, tam gdzie okienko.
To czyli gdzie?
Naprzeciwko deski.
Aha. Ej, dobrze. Dzień dobry. Test odebrać Wojda Rafał. Okej, dzięki. Dobra, mam wynik testu. Jedziemy do pracy. Oczywiście negatywny, prawda? <clears throat> Tak więc to już mój drugi test. Pierwszy raz robiłem jeszcze w Turcji, to było w grudniu, jak do Egiptu leciałem. <clears throat> No i teraz, żebym mógł polecieć do Anglii. Kolejny test. W Anglii kolejne dwa testy, za które zapłaciłem 1000.
Jeszcze dzisiaj będę podawał rzeczy busem, bo lepiej mi się opłaca podać busem, niż zabierać ze sobą do samolotu. A dwa, no do samolotu to i tak nie wezmę roweru, prawda? A roweru potrzebuję, żeby móc wam pokazywać Anglię na wypadach takich weekendowych. Ale biorę totalne minimum rzeczy, jedną walizkę, trochę ubrań, żadnych wyjściowych nawet nie biorę, rower i to wszystko. Bo po co mi cokolwiek więcej, jak jadę na 8 miesięcy zarabiać kasę, a nie żyć. Żyłem przez półtorej roku ostatnie. To było zarąbiste półtora roku. Woohoo! No i jestem, dojechałem na lotnisko Chopina w Warszawie. Czas założyć kaganiec. I za 2 godziny wylot. Nigdy w życiu nie widziałem takich pustek na lotnisku w Warszawie. Tutaj dosłownie nie ma nikogo. Hej, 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 sala, kurwa. Hej. No dobra. To jestem już po odprawie i szukam teraz swojej bramki. Za półtorej godziny odlot.
Siedzę na samym końcu samolotu, przy toaletach. <laughs> Jeszcze tak w wagonie nie siedziałem. O, ale bardzo elegancki, zadbany samolot, chyba nowy jest. O, to tutaj nawet gniazdko jest. Proszę bardzo, na wszystkie typy. Więc nieźle. No i za 2 godziny będę w 2-2,5 godziny w Londynie lądujemy.
Paszportu, więc jestem przygotowany w grubą książkę.
Chyba nie ma dużo ludzi. Fajnie, jakby nikt koło mnie nie siedział. <laughs> Ale zimno w tym samolocie jest na maksa.
Straszne, ale trzeba przeżyć.
No i jesteśmy. Hej. No i wylądowaliśmy w Londynie. Oh. Ciekawe, czy już przyjechał po mnie kuzyn. <laughs> Godzinę ponad w kolejce czekałem na odprawę paszportową. No i jestem, teraz czekam na <coughs> Sebastiana, mojego kuzyna, który ma mnie odebrać, ale właśnie złapał gumę na autostradzie i czeka na pomoc. Na zmianę koła. Tak więc chyba jeszcze sobie chwilę poczekam. <laughs> No to hejka, dotarłem, jestem w Anglii, w Southampton i zaczynam pracę od poniedziałku, żeby zarobić na kolejną podróż do Ameryki Południowej.
Moi drodzy, od teraz odcinki będą może troszkę mniej ciekawe, jednak jak tylko będę gdzieś wyjeżdżał na weekend, to będę to nagrywał i pokazywał wam, jak się tu żyje i jak się podróżuje. A teraz czeka mnie oficjalnie 10 dni kwarantanny, nieoficjalnie to wiecie, jak jest. O. Drugiego dnia pobytu muszę zrobić test PCR, który już mi przyszedł. Tak samo ósmego dnia będę musiał zrobić sobie test sam w domu. A więc, no, takie głupoty. <laughs> No i tak, mamy dzisiaj drugi dzień pobytu mojego. Mam właśnie test PCR, który sobie muszę teraz sam zrobić i w załączonej kopercie im odesłać. Tak więc zaczynamy. Aha. Czyli mam sobie to do nosa wsadzić. Masakra. Przejebane to jest. I odesłać. Rozłamać to trzeba. Pyk. I tak wsadzić. Gotowe. Test PCR w domu. 500 zł to dziadostwo musiałem zapłacić. O, hej, fuck no. <clears throat> Chyba jakoś tak. Łe. Teraz wsadzamy w kopertę i wysyłamy do laboratorium. Pyk. To wszystko. Drugi test tak samo 500 zł. 1000 zł <laughs> na te testy wydałem. Ale takie mają zasady teraz w Wielkiej Brytanii. Co poradzimy? Nic.
O, moi drodzy, dzięki za oglądanie. Odcinek trochę przegadany. No, ale chciałem wam pokazać. Chciałem po prostu coś nagrać. <laughs> Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć.